Bezpieczeństwo i zapobiegliwość idą ze sobą w parze, a dowodem na nie w życiu seniora jest Koperta Życia. Dzięki niej w sytuacji zagrożenia służby ratownicze mają dostęp do najważniejszych informacji na temat zdrowia osoby potrzebującej pomocy.
Koperta Życia jest skierowana głównie do osób starszych, samotnie mieszkających, e, gdzie w momencie przyjazdu e, pogotowia zespołu ratownictwa medycznego e, mamy do czynienia z osobą nieprzytomną i nie jesteśmy w stanie zebrać wywiadu od poszkodowanego.
Koperta Życia to specjalna karta stworzona z myślą o seniorach. Składa się z karty informacyjnej, na której senior w pierwszej kolejności wpisuje swoje imię i nazwisko, numer P E S E L, a także kontakt do najbliższych osób. Następnie podaje wszystkie zdiagnozowane u siebie choroby, przyjmowane leki, informacje o uczuleniach oraz inne dane, które mogą okazać się istotne podczas interwencji służb medycznych, policji czy służb socjalnych.
Jest to dla nas bardzo duże ułatwienie, bo nie, mo- nie mogąc uzyskać informacji od osób trzecich, z racji tego, że poszkodowany mieszka sam, wiemy mniej więcej, z czym możemy mieć do czynienia.
Uzupełniona karta, schowana w odpowiednio oznaczonej plastikowej kopercie, powinna powędrować do lodówki, czyli sprzętu, który znajduje się w każdym domu i ze względu na gabaryty jest łatwy do zlokalizowania. Naklejka lub magnes, które umieszczamy na drzwiach lodówki, to sygnał dla osoby udzielającej pomocy, że w środku znajdują się ważne informacje, których senior nie jest w stanie samodzielnie udzielić w chwili interwencji.
Dobrze jest, żeby rodzina się tym zajęła, jeżeli mają jakąś starszą osobę, która samotnie mieszka i chcą tej osobie pomóc i chcą pomóc nam w dalszych czynnościach, obyśmy się nie spotykali, ale wiemy, jakie jest życie, to dobrze by było, żeby rodzina się o to zatroszczyła, żeby taka e, samotnie mieszkająca osoba e, miała taką kopertę życia, naprawdę ułatwi nam to pracę.